Na pewno wielu z Was zastanawia się, człowieku, czemu będziesz mówił o filmie, który miał swoją premierę w T V P? Przecież to musi być nuda. Może. A może jest to po prostu dobry film? A może dlatego, że dopiero co była rocznica Bitwy o Anglię? A może dlatego, że dzięki portalowi Kickstarter, między innymi ja, współtworzyłem ten film. Już Wam mówię, ten film to nie jest nuda. Tomasz Magierski wykonał kawał dobrej roboty. Właśnie między innymi taki człowiek jak ja i pewnie kilkaset albo kilka tysięcy innych ludzi yy, zrzuciliśmy się, dali mu na to yy, pieniądzury i ten film powstał i fajnie. Czemu? Ponieważ jest w tym filmie, ogólnie bitwa o Anglię jest przedstawiona oczami nie tyle głównych uczestników, ponieważ yy, z, z owych jeszcze dwóch w momencie kręcenia filmów yy, żyło, teraz został już się yy, tylko jeden, ale mamy też dzieci tychże yy, właśnie lotników i w miarę, powiem szczerze, ten film tak stara się w koherentny sposób pokazać, o co chodziło, bo o samej bitwie o Anglię, o samym trzysta trzecim może nie jest zbyt wiele, bo tak mniej więcej do połowy filmu dowiadujemy się o losach, co się działo przed, opowiadają właśnie nam lotnicy, opowiadają ich dzieci i to jest w ten sposób. Troszeczkę ten film jest może nie rozwleczony, ale wstęp jego jest dosyć długi. Ja rozumiem. Oczywiście reżyser miał mnóstwo materiału, bo nie ma, nie, <laughs> nie ma siły. Ja dobrze sam wiem, kiedyś poczyniłem film dokumentalny, który trwał czterdzieści pięć minut, a materiał miałem dziesięć godzin. Tutaj film jest ponad godziny, więc tego materiału musiało być dużo, dużo więcej, tym bardziej, że są i zdjęcia i z obchodów w Polsce, obchodów w, w Londynie i tak dalej, i tak dalej, więc tego jest mnóstwo i chciał pokazać ich jak najbardziej ze wszechmiar cel szczytny. Tylko troszeczkę tutaj siada, można, jeżeli można powiedzieć o filmie dokumentalnym, siada napięcie. Dowiadujemy się, to są fajne rzeczy, naprawdę wzruszające i ciekawe, ale troszeczkę przydługie. Potem, jak już y, okazuje się, że przez, <laughs> między innymi przez różne inne kraje, przez, przez Francję dotarli ci Rumunię w ogóle, do Anglii przez Rumunię i Francję. Po prostu masakra, koszmar, ale no niestety musieli, tak, musieli to przeżyć, tak musiało być. Dotarli do Anglii, jest y, opisywane, pokazywane, jak to było. Fajnie, naprawdę fajnie, łza się kręci w oku i cieszy. Naprawdę cieszy, że teraz niedawno były, były jakieś morderstwa, zabójstwa w, w Anglii, Wielkiej Brytanii na tle rasowym, że to Polacy w ogóle. A w tym filmie, proszę bardzo, pokazują, że nie zawsze Brytole nas y, nie lubili. Więcej powiem, był taki czas, kiedy byliśmy bohaterami. Tak to było, dawno to było i y, nie można powiedzieć, że nieprawda, bo to prawda jak najbardziej. Ten film y, jest tego dowodem. Niestety nie ma, jak tutaj zawsze pojawia się zwiastun, szukałem, patrzyłem, niestety nic się na ten temat nie udało mi znaleźć, ale film ze wszechmiar polecam. siedem na dziesięć, bo czy pokazuje stronę, której nie znaliśmy? Tak, wydaje mi się, że jest kilka rzeczy, których się osobiście przynajmniej ja dowiedziałem po raz pierwszy i Zastanowiły mnie, zaskoczyły. Tak. Powiem Wam szczerze, że od razu y, sięgam, y, mam zamiar w sobotę obejrzeć y, film Bitwa o Anglię, żeby sobie porównać, jak to pokazali y, w filmie fabularnym, a jak y, pokazał Tomasz Magierski, który no, był blisko tych ludzi, tak? W filmie nie występuje, bo oczywiście y, nie wiem, pewnie uznał, że akurat nie nadaje się na dziennikarza, może uznał, że też, że inna y, konwencja jest y, filmu i tak y, woli to zrobić, ale jak najbardziej. Zdjęcie mamy archiwalne, więc y, jest y, dobrze. Mamy no, nowe rzeczy. Dzieciaki, no, dzieciaki to już są ludzie pewnie po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce, ale opowiadają, y, jak fajnie się Polakom żyło z Anglikami, z, z Kanadyjczykiem, który był ich zresztą y, dowódcą. Naprawdę, zobaczycie, polecam film, warto. Nie powiem Wam, jak zarobił w kinach, ponieważ w kinach się nie pojawił, od razu trafił do T V P. Jest to świeżynka z, z tego roku, a swoją premierę w T V P miał jakiś tydzień temu. I tak mniej więcej pojawił się na, na jedynce czy na dwójce, jakoś tak. Wojtek dokładnie wiesz, o co chodzi. Polecam film, obejrzyjcie go nie tylko dla fanów historii, bo film jest rzeczywiście ciekaw. A z mojej strony to już wszystko. Dziękuję bardzo. Cztery pozostałe recenzje zaraz będą, obejrzyjcie je i widzimy się niedługo. Cześć.